Dziś jesteśmy na patykach, taki zbiornik wodny, który tu widzicie.
Pierdoliłeś się?
Trzymaj!
Jest lód?
Lód jest za słaby, ale też byłem przy brzegu, tam jest trochę mocniejszy, tam widać, że ktoś chodził, ale na łyżwy nie ma co ryzykować. Ale glany są zarąbiste, bo właśnie trochę mi zamokły skarpetki, ale nie jest mi aż tak zimno. Bo wpadłem cały, chociaż mocniej niż wczoraj.
Fajnie to wyglądało.
Widać ktoś tu wlazł i nawet poszedł kawałek. Grubość lodu w tym miejscu bym mu dał ze 3 cm. Tak to wygląda. Pytanie, czy Kasia i Mateusz, żona i mój tu przyjaciel, wejdą do tej wody, czy nie, bo w Sylwestra to było ich wielkie postanowienie tegoroczne w Sylwestra, że by pomorsować. Przechodzę tutaj do śmiałków. I jak decyzja? Chodzicie? Idziemy po ręczniki?
Chodzimy, kurwa.
No chodźcie.
Mateusz!
Ja już można powiedzieć, że się wykąpałem. Woda jest elegancka, deluxe, polecam. Reszta zaraz wchodzi. Najpierw idziemy na plażę. Plażę, którą widać tam. I zobaczymy, czy da się zjeżdżać na jabłku. I tu cały czas spływa ta woda. I dlatego to nie jest dobry zbiornik na szybkie zamarznięcie, bo ona jest, że tak powiem, nie stojąca, tylko jednak cały czas w ruchu ta woda. Lekkim, ale jednak w ruchu. Kosiu, jak będzie się morsować, co?
Jak będzie tam tyle ludzi, to ja nie wchodzę.
No, już zaczyna się.
Spodnie mi już przymarzły po moim wpadnięciu do wody. A dlaczego ja nie morsuję? Może ktoś zapyta. Jakoś mnie to nie kręci. Zresztą uważam, że niektórzy są bardziej odporni na zimno, inni mniej. Ja należę do tych osób, które są mniej. Jednocześnie zdaję sobie sprawę, że da się też trochę tego wyuczyć. Może nie na 100%, ale da się trochę. To tak jak z lękiem wysokości, da się z tym walczyć. No i ja się staram walczyć, ale moja walka polega na tym, że po prostu wskakuję do zimnych rzek, zimnych jezior, zimnych mórz się pokąpać. Jakoś nie widzę w tym żadnej frajdy, żeby wejść teraz do lodowatej wody w takim jeziorku. Ale nie wykluczam, że kiedyś to zrobię. Mateo to bezproblemowo. Kasia jeszcze się ociąga. Ale po Mateuszu to się tego spodziewałem. Nie będę tutaj ukrywał. Co, kucek? Kucek? <laughs> Dawaj Kasia, Mateusz to zaraz wychodzi. Nur? Daj czapkę ci wezmę. <laughs>
Nie.
Szalik se zawiń, bo ci się zamoczy. Bardziej jesteśmy ciekawi Kasi. Idzie. Oddychaj, Kasia.
Zawsze najgorzej to są...
Głęboko. Uważaj. A, już przywzięli ten. Idzie Kasia, idzie. Dawaj, Kasia. Fani czekają, fani są z tobą. Jeszcze troszkę. Dojdź do Mateusza, dojdź.
Uduszę się.
No i jeszcze kucek twój ulubiony.
Zdjęcie.
Jutro zapalenie płuc albo koronawirus.
Ile sekund?
A zanurzasz się jeszcze?
Nie.
No co ty? Kasia, nie zaliczamy.
Chyba nie dam rady. O fuck.
Tak się wydaje, jak zanurzysz, to nie jest tak źle.
Nie.
Najgorzej w stopy.
No właśnie dlatego buty. Żeby teraz iść po...
O fuck, o fuck, o fuck.
Kasia, ty się ubieraj.
Śniczku mój kochany. Tak to się wytrzeć.
No już po wszystkim, po akcji. Mateusz, jak wrażenia?
Zadowolony?
Będziesz ponawiał?
Myślę, że tak, mimo wszystko.
Co chcesz?
Jak wrażenia?
Pierwszy i ostatni raz.
Jak pierwszy jest ten?
Pierwszy i ostatni raz. Ja nie wiem, czy ja jutro będę mogła chodzić. Masakra.
Dwie zgoła odmienne opinie. Jako ciekawostkę dodam, że jak byliśmy w Atenach i w lutym czy w styczniu i też morze miało poniżej 10 stopni i włożyłem stopę, to też czułem, jakby mi coś tam miało zaraz odpaść. Tak mnie zaczęła boleć, więc to kolejny powód, dla którego chyba się nie nadaje lub bym musiał się naprawdę wyuczyć trochę tej odporności na zimno. I Kasia!
Przestań kamerować, Jezus, jak ty mnie wkurzasz dzisiaj, daj mi telefon!
Już z powrotem na osiedlu. Kasia doszła do siebie po morsowaniu. Dzisiaj trochę pospacerujemy. Idziemy w odwiedziny parę miejsc. Ale najpierw,
Łazimy po ludziach.
jak cyganie, ale najpierw wziąłem jabłko. Ono jest małe, ale wytrzymałe. I chcę zjechać z tych torów dla was, kochani widzowie. Ale nie wiem, czy z samej góry, bo tam jest dość stromo, ja się boję. Przypomniało mi się jeszcze, jak zjeżdżałem tam na patykach, że śnieg pryskał w oczy, więc póki nie było rozjeżdżone, to jako dzieci żeśmy zakrywali twarz czapką i po prostu jechaliśmy na ślepo. No się otrzepię.
Ja pierdzielę. Samo pierdzielę, już znowu się wraca.
No się otrzepię, sypki śnieg. Fajnie. I tak to wygląda. Byliśmy na obiedzie u rodziców, lecimy dalej. Już chyba nic dzisiaj nie będę dogrywał. Vlog głównie miał dotyczyć morsowania. Mam nadzieję, że taka forma vlogów wam odpowiada, czyli Czyli takie bardziej luźne, mniej przebitek, bardziej na zasadzie, że biorę kamerę, kiedy coś się dzieje, czy kiedy coś chcę po prostu nagrać i nagrywam, wam się podoba. Tyle na dziś. Piona.